Witamy w ogrodach ekspozycyjnych Pro-Mix. Dziś pragniemy Państwu zaprezentować naszą rozbudowaną ofertę oraz proponowany zakres usług. W ogrodach ekspozycyjnych Pro-Mix, znajdujących się na terenie Płońska i okolic, dostępne są poszczególne produkty przeznaczone do tworzenia wymarzonego ogrodzenia. Wśród nich możemy wyróżnić m.in. gabiony, elementy metalowe, panele czy też urządzenia przeznaczone do konfiguracji wybranej bramy automatycznej. Na szczególną uwagę zasługują produkty pochodzące od firmy Joniec, które cieszą się popularnością zarówno wśród klientów biznesowych, jak i indywidualnych. Oferujemy możliwość wykonania ogrodzenia według dobranej specyfikacji. W zależności od potrzeb możemy wykonać usługę w sposób kompleksowy, od zalania fundamentów aż po oddanie pilota sterującego bramą. Na naszej ogrodowej ekspozycji znajduje się również galanteria betonowa marki Forglob, dzięki której można w sprawny sposób stworzyć funkcjonalne i minimalistyczne tarasy oraz piesze ciągi. Dziękujemy za wirtualne odwiedziny ogrodu Pro-Mix. Serdecznie zapraszamy do kontaktu.